O, teraz się nagrywa. Tak właśnie zasypia nasza Milka, zagryzając misia. Bardzo ładnie. Tak, zamknij oczka ślicznie. Jak ślicznie Milcia zasypia. Pięknie, pięknie się oczka zamykają. Bardzo ładnie. Śpij, misiaczku, śpij. A, kotki dwa. Ślicznie misia zasypia. Tak. Pyszny misiu, pyszny. Ziomal, cicho, bo miśka zasypia. Śpij, misia, śpij. Śpij, misiaczku. Zamknij. Tak, ślicznie. Ziomal, zostaw tą kaczkę. A miśka zasypia. Jak ślicznie. To pokaż tą kaczkę. To jest ta kaczuszka. Piękna kaczuszka. No, dawaj kaczkę. Dawaj kaczkę. Oddaj tą kaczkę. Szybko. Misia, ty miałaś spać. Zostaw aparat, wariacie. No fu. Zostaw aparat, wariacie, bo mi zaświnisz obiektyw. Chyba już zaświniła. Idź spać. Już. Spać. Dobranoc. No spać. Szybciutko spać. Na misia. No, nie machaj tym ogonkiem. Spać. Misia. Śpi, śpi, śpi. Tak. Bardzo ładnie. No już nie będziemy przeszkadzać. Śpi sobie, śpi. Śpi, misiaczku. Tak. O, jaki pyszny misiu. Super, misiu, tak. Mhm. Śpi, misiaczku, śpi, śpi, śpi. Śpi, misiu. Ojej, jak ciężko wzdycha, przeszkadzają spać misi. No pa, misiaczku, pa.